Dodałem gotowanego ziemniaka do mięsa na pulpety i to był totalny game changer. Zobaczcie sami. Do pół kilograma łopatki dodajecie dwa mączyste ugotowane ziemniaki. Do tego kawałek startej marchewki, pół cebuli i ząbek czosnku, dwie czubate łyżeczki ziół prowansalskich, płaską łyżeczkę pieprzu czarnego, płaską łyżeczkę soli, opcjonalnie trochę koperku suszonego, pół łyżeczki kminku mielonego. Dodałem też jedno jajko.
I całą masę oczywiście dokładnie wyrabiamy ręką albo łyżką.
Wszystko razem dokładnie mieszamy i pamiętaj, zaobserwuj ten kanał, żeby nie przegapić nowych filmów i daj znać w komentarzu, czy znałeś ten sposób na pulpety.
Ok, nasza masa mięsna jest już gotowa, a my zabieramy się teraz za sosik. Bierzemy sobie garnek albo miskę, dodajemy pasatę pomidorową, dosyć sporą łyżeczkę cukru, czubatą łyżeczkę oregano. Wszystko razem mieszamy. Dodaję jeszcze łyżeczkę soli oraz możecie dać bulion, ja nie mam, więc daję szklankę wody. Nie używam sztucznych bulionów, więc daję wodę. Ok, sosik mamy gotowy, mięso mamy gotowe. Teraz będziemy robić pulpety. Nawilżamy sobie odrobinę wody, ja tu mam po prostu e, miskę z wodą. Nawilżamy sobie ręce, bierzemy trochę na łyżkę, na rękę i turlamy nasze pulpety.
Gdy nasze pulpety są już gotowe, wysypujemy na talerz trochę mąki i każdego pulpeta w niej obtaczamy, żeby wyglądały jak małe śnieżki.
Ok, pulpety zrobione, idziemy je smażyć.
Na patelni rozgrzewamy olej waszego wyboru, u mnie jest to smalec i na gorący smalec wrzucamy pulpety. Przysmażamy je z jednej i z drugiej strony, tak żeby były ładne i rumiane, a następnie zalewamy to wszystko naszym sosem pomidorowym. Przykrywamy pokrywką i gotujemy pół godziny. Zobaczcie, jak to fenomenalnie wygląda. Uwielbiam takie szybkie, jednogarnkowe obiady, które można zrobić po pracy. Po więcej fajnych przepisów obserwuj mój kanał.